Dobra.
Pękła przy rzucie.
Znaczy jest dobrze. No. W tej części filmu widzicie, że rzucam, ale w dalszej części zobaczycie, że postanowiłem zmienić technikę i łowić znacznie bliżej. Złamiesz. A.
Zobaczymy, jak tam Neon Rider idzie. Jak wygląda zestaw? Ciężarek seteczka, haczyk szóstka, śrucinka, 3 kukurydze i jedno ziarnko pływające. Do tego litkor ze strzałówką. To jest 20, 30 funtów, Radical. Próbujemy. Bardzo blisko. Rzut będzie wykonany bardzo profesjonalną techniką. Na dalszym dystansie niestety nie było brań z powodu bardzo niskiego poziomu wody, zaledwie 20 cm, dlatego spróbowałem łowić znacznie bliżej, w tak zwanym korycie. Wędki zarzucone bardzo blisko, jak widać. Jedna idzie tutaj, druga kawałek dalej.
Wędkę do spoda z rakietą niepotrzebnie zabrałem, ale wcześniej trochę rzucałem. No i co dalej, no. Tutaj właśnie jest koryto, kanał i ten kanał rzucamy, żeby nie przedobrzyć. Dalej już jest wielkie wypłycenie i nic tam nie ma. Piotrek próbuje dalej zobaczyć, czy ryba siedzi. No na razie tylko kolega złowił potężnego karasia. Dzidziuś?
Chyba leszcz.
Albo dziadek cię przerzucił.
Nie. Ten pan nie rzuca w tamtym kierunku. Myśmy się umówili, że on nie będzie rzucał.
Piotrek, to jest karpik.
No tak. Nie, leszcz. Umówiliśmy się, że on nie będzie przerzucał kija, że ja będę rzucał z lewej strony kija, on z prawej. Także. Leszczyk.
No mi się wydaje, że nie.
Albo karaś, to i to. Leszczyk albo karaś jest ciężko.
Uwziął. Ale tu masz dużo strzału nawinięte. Teufel branie.
Czy to jest maluszki karpik? Czy to jest karaś jednak?
Karaś.
Karaś. Teraz to jest nagranie. Mamy atak karasi. Dziękuję bardzo. A jednak nie.
A jednak pusto. No to tak. Brań dzisiaj nie było. Czy były? No, karasie. Niestety, karpik żaden się nie pokazał. Ani u nas, ani u sąsiadów.
Może następnym razem się uda. Temperatura była w miarę ok. 8 stopni. Mogło być lepiej. Woda tak samo chłodna jeszcze. Natomiast wiatr mieliśmy dobry, bo wiał w naszą stronę. No i to tyle. No, jak widać, widzę to teraz po wszystkich stanowiskach. Powoli wszyscy wędkarze się zbierają. Tak jak tutaj na przykład. No a ja idę tak samo resztę sprzętu zanieść do samochodu. Wstępu do filmu nie nagrałem. Miał być timelapse, ale no nie wyszło. Następnym razem się uda. Następnym razem na pewno będzie lepiej.
Jeżeli film Ci się podobał, daj suba, zostaw łapkę w górę i napisz komentarz. Chętnie na niego odpowiem.
Cześć.